Witajcie kochani, witam Was w szybkich pytaniach, szybkich odpowiedziach. Zaczynamy, będziemy lecieć z tematem. Ja sobie tylko zobaczę, ponieważ nie sprawdziłam wcześniej, od jakiego numerka zaczynamy. Mam tutaj maila otwartego od Pani, ale muszę sobie zobaczyć dokładnie, jaki to numer. Numerek 134. Numerek 134. I Pani ma tutaj dwa pytanka. Oczywiście chodzi o pana, z którym już była wspólna numerologia robiona, więc to pomijamy. Co myśli o mnie w chwili obecnej? Jakie są myśli tego pana na temat pani w chwili obecnej? Co ten pan tutaj w chwili obecnej o pani myśli? Jakie są jego myśli na pani temat w obecnej chwili, powiedzmy, na ten czas, kiedy karty są oczywiście stawiane. No, myśli bardzo pozytywnie. Karta gwiazdy, karta cesarzowej, trójka buław. Chce tu jakiegoś może zagadnięcia, nowego początku. Bardzo dobre tu się karty pokazują. Wiem, że pytałyśmy już o to w niedawnym czasie. Oczywiście pamiętajmy, że nie można przesadzać, czyli pytać za często kart o to samo, dopóki nie zmienią się aspekty sytuacji, ponieważ wtedy karty nam po prostu nie będą udzielały adekwatnej odpowiedzi. Natomiast no, trzeba przyznać, że karty są bardzo pozytywne. Myśli o Pani jako o ucieleśnieniu takich jakby swoich ideałów kobiecych, można powiedzieć. Być może wyobraża sobie jakieś szczęście, jakieś spełnienie w relacji z Panią. No i w trójce buław chciałby tutaj ku temu prawdopodobnie poczynić jakieś kroki, bo jest to pierwszy krok ku czemuś, więc być może rzeczywiście ten pan się uaktywni po jakimś okresie takiej ciszy. Co będzie dalej z tą znajomością? To jest Pani drugie pytanie. Zobaczmy, jak ta znajomość dalej będzie się rozwijała. Jak ta znajomość pomiędzy Państwem dalej będzie się rozwijała. Czego można się tutaj spodziewać? Czego można się tutaj spodziewać? Czego można się spodziewać? Jak ta relacja będzie się rozwijała dalej? Mamy tutaj kobietę taką czekającą gdzieś w jakiejś świątyni, kobietę trochę może skrytą, zamkniętą w sobie. Karta maga, która pokazuje, że coś zostanie wykreowane w materii, coś zacznie się dziać, jakaś energia zacznie tutaj pracować. Karta sądu ostatecznego, coś tutaj zostanie rozstrzygnięte. Sytuacja prawdopodobnie ruszy do przodu. Tam mieliśmy trójkę buław i już wstępnie powiedziałam, że no, może zacznie Pan coś działać, może w jakiś sposób wykaże inicjatywę. Kończą tutaj się jakieś stare sprawy, więc jeżeli ktoś z Państwa miał jakieś tam rzeczy karmiczne do odrobienia, zakończenia wszelkiego rodzaju wyjaśnienia swoich życiowych sytuacji, to tutaj w najbliższym czasie już powinno to dobiec końca i wygląda na to, że to, co się obecnie dzieje w Pani życiu, w życiu tego Pana, rzutuje tutaj na Państwa relacje, będzie skutkowało jakby takim taką zmianą rzeczywistości, bo w karcie maga zawsze mamy takie jakby zaczarowanie rzeczywistości, kreujemy coś tutaj, jakąś dla siebie pozytywną przyszłość, coś się wyjaśnia, jakieś niedopowiedzenia idą w cień, być może zaczynamy ze sobą rozmawiać, być może po prostu wiemy, na czym stoimy w relacji. Karta sądu jakby eliminuje tutaj wszelkie wątpliwości, które były, daje nam takie ostateczne rozstrzygnięcie, więc myślę, że w najbliższym czasie, czyli do 3 miesięcy, licząc od tej chwili, powinno coś zacząć się dziać, ruszać w tym temacie. Dobrze, i pani numer 135. Pani tutaj pyta też o pana i z panem już też były numerologie robione. W zasadzie mamy tutaj dwóch panów, bo każde pytanie odnosi się do innego pana, ale z tego co kojarzę, to z każdym z panów numerologia była robiona. Obie te relacje były już sprawdzane jakiś czas temu, zresztą pani tutaj mi to napisała, więc potwierdziła pani moje przypuszczenia. Pierwsze pytanie dotyczące tego pierwszego pana. Czy on znowu spróbuje panią oszukać na pieniądze? Czy znowu będzie tutaj jakaś próba oszustwa ze strony tego pana? Czy znowu panią spróbuje oszukać na pieniądze? Czy znowu panią spróbuje ten pan oszukać na pieniądze? Czy znowu spróbuje panią oszukać na pieniądze? Kurczę, coś te gwiazdy tutaj <laughs> dzisiaj się sypią. Myślę, że nie. Jeżeli była tam jakaś afera, pan faktycznie coś przeskrobał, że tak powiem, w sensie materialnym coś oszukał, to myślę, że jakby wyciągnął wnioski z tej nauczki i drugi raz tego samego błędu nie popełni. Tu w karcie kochanków raczej jest dobra relacja, dogadywanie się, karta gwiazdy, spełnienie, zadowolenie. Myślę, że nie będzie tutaj już w kwestiach finansowych żadnych takich oszustw uskuteczniał, tym bardziej, że no zapewne się przekonał, że pani i tak to prędzej czy później wykryje, więc nie ma szans. I teraz drugie pytanie, to jest o tę drugą relację. Czy ten pan jeszcze o pani myśli? Czy on nie zapomniał tutaj o pani? Takie drugie pytanie, czy on jeszcze o mnie nie zapomniał? Czy jeszcze o mnie myśli ten pan? Dobrze. I pan numer 2. Czy on jeszcze o pani myśli? Czy jeszcze o pani ten pan myśli? Zobaczmy, czy myśli o pani jeszcze ten pan. Czy myśli o pani jeszcze ten pan myśli? I to bardzo intensywnie. To nie są zbyt przyjemne myśli w dziesiątce mieczy. To są takie kłujące myśli. To człowiek dosłownie jakby tymi mieczami obrywał w tył pleców. To są takie myśli niepokojące, rozpamiętywanie przeszłości, przypominanie sobie czegoś, co było. Pan może mieć wyrzuty sumienia, jeżeli nie pociągnął wcześniej tej znajomości, nie dał szansy, a była taka sposobność, coś zaniedbał, no to tutaj może być naprawdę takie mogą być nieprzyjemne myśli z jego strony, że dlaczego tak zrobiłem.
Jest na pewno u niego ciężko. Pani tu się przedstawia jako królowa kielichów, on chciałby z panią coś nowego. Jest pani też dla niego kobietą taką ciepłą, wrażliwą, empatyczną, piękną, która no, jest takim ucieleśnieniem wszelkich cnót, można by było powiedzieć. I rzeczywiście on by chciał tu jakiegoś nowego początku, zakończenia takich swoich mentalnych cierpień, bo tu widać, że rzeczywiście on o pani myśli bardzo dużo i te myśli w tym momencie są bardzo niepoukładane, bardzo niespokojne, takie wręcz przytłaczające. Coś tutaj pan przeżywa bardzo mocno, ale na pewno o pani nie zapomniał i myślę, że tak łatwo nie zapomni. Dziękuję serdecznie jednej i drugiej pani. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Do zobaczenia, do usłyszenia, kochani.